Wygląda przygotowanie do takiego live'a? Ile musisz się przygotować?
Kiedyś wyglądało to tak, że po prostu brałam towar, który kupiłam i po prostu pokazywałam i numerkami go oznaczałam, spisywałam zamówienia podczas transmisji i potem ten cały towar przywoziłam, już pracownicy rozkładali go, spisywali zamówienia i wysyłali rachunki i skompletowali te zamówienia według numerków, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak to wyglądało. Teraz wygląda to tak, że mamy właśnie ten system, który sam sczytuje te wszystkie komentarze z numerkami i wysyła rachunki wiadomości prywatnej przez Messenger do klientek.
Mhm.
Więc bardzo, bardzo prosta obsługa i one tam mają tak zdjęcie, mają dokładny opis produktu, mają cenę, wszystko widzą, mogą wstrzymać paczkę, mogą ją od razu zamknąć i wysłać. My mamy na tyle duży magazyn, że możemy wstrzymać tą paczkę nawet przez cały rok. I na tym, i to też jest nasz, jak to powiedzieć, przewaga konkurencyjna.
Przewaga konkurencyjna?
I klientki mogą wszędzie zamawiać i to wszystko dostać w jednej paczce.
Aha, czyli zamówią z komentarza i zamówią na sklepie internetowym, to połączycie to zamówienie.
Tak, mamy ten właśnie genialny system.
Aha.